W tej chwili wiele osób tutaj na tym, na tej konferencji zdaje sobie sprawę, jakie są problemy na lotniskach. Głównie oprócz tych, którymi zajmuje się dzisiejsza konferencja, mam do czynienia także z zagrożeniami uszkodzeń na nawierzchniach lotniskowych. No, na nawierzchniach lotniskowych w Polsce, tak jak tutaj na zdjęciach są prezentowane, yy, istnieje dużo elementów, które stanowią zagrożenie dla silników samolotów, czyli między innymi odpryski różnego rodzaju materiałów budowlanych pochodzących z nawierzchni. W takich sytuacjach staramy się poprawić i naprawić takie nawierzchnie. Technologie, które do tej pory są wykorzystywane, między innymi masy bitumiczne, no niestety nie spełniają tych warunków. Często jest to zamiatanie pod dywan wszystkich problemów, ponieważ uszczelniamy tylko i wyłącznie powierzchniowo nawierzchnię to i tak na krótki czas. Natomiast później te problemy do nas wracają, płyty nam pękają ponownie. To, co my tutaj prezentujemy, to jest zupełnie nowa, innowacyjna myśl techniczna opracowana na Politechnice Krakowskiej. Zajmujemy się tym od dwa tysiące czwartego roku. Polega ona na klejeniu pękniętych nawierzchni betonowych przy użyciu złączy polimerowych. Jest to troszeczkę inna filozofia od tej, która dotychczas wykorzystywała sztywne nawierzchnie betonowe. Polega na tym, że dopuszczamy pewne odkształcenia w tej masie polimerowej, którą tutaj prezentujemy i dzięki temu pozwalamy na zmniejszenie wytężenia nawierzchni betonowej. Metoda ta jest skuteczna. Już od czterech lat mamy zrobioną aplikację na lotnisku w Balicach dzięki uprzejmości dyrekcji portu. Tam przykładowa płyta, która została przez nas naprawiona, jest codziennie kilkadziesiąt razy obciążana przy użyciu głównych goleni samolotu, więc jednocześnie w towarzystwie wszelkich warunków atmosferycznych niekorzystnych, jakie działają, czyli mróz oraz silne nasłonecznienie i wszystkich środków chemicznych ochrony lotniska, po czterech latach to złącze pracuje bez zarzutu. No i wydaje nam się, że jest to optymalne rozwiązanie na nasze lotniska. Jednocześnie pozwala na bardzo szybkie naprawy bez przerywania ruchu lotniczego, ponieważ jesteśmy w stanie taką naprawę wykonać w różnych technologiach w przeciągu trzech czterech godzin, czasem pięciu, czyli w przerwie nocnej ruchu lotniczego. Jest to relatywnie droga technologia, to znaczy jeżeli byśmy rozpatrywali krótki czas, no to zastosowanie masy polimerowej w stosunku do mas bitumicznych jest droższe, ponieważ ten materiał jest wyższej jakości, jest droższy. Natomiast ponieważ ta nasza technologia pozwala na bardzo długi czas zabezpieczyć płytę lotniska przed kolejnymi uszkodzeniami. My w tej chwili nie jesteśmy w stanie powiedzieć, jak długo, ale jest to na pewno dużo więcej czasu, więc koszt ekonomiczny w dłuższym okresie czasu zwraca się z nawiązką.